Dzień dobry, to znowu ja. Stety, ale niestety. <laughs> Nie pozbyliście się mnie na długo. Dzisiaj będziemy mówić, chciałem powiedzieć robić, nie no, będziemy mówić o atrakcyjności. I w sumie czym jest ta cała atrakcyjność i o co w tym chodzi, bo w sumie to każdy z nas ma inną definicję atrakcyjności, a w sumie wiele czynników składa się na atrakcyjność. Jeśli chodzi o związki, jeśli chodzi o taką atrakcyjność związkową, to dużo osób mówi, że totalnie nie patrzy na wygląd, jak dobiera się jakby w pary i w ogóle. Z czym się nie zgadzam w mojej opinii po prostu. No bo jednak, żeby zacząć jakąś relację, i to nie mówię relację przyjaźni, ale taką relację romantyczną, no to na logikę ta osoba musi cię po prostu się podobać. Na przykład ja osobiście, personalnie nie mógłbym być z osobą, która mi się totalnie nie podoba. Znaczy ja nie mówię, że to ma być jakiś Leonardo DiCaprio, no bo to nie o to chodzi, ale chociaż w małym stopniu ta osoba musi mi się podobać, jakoś mnie pociągać. Ten pociąg to jest atrakcyjność. I dobra, no w atrakcyjności nie jest tylko i wyłącznie wygląd, bo to jest racja. Bo na atrakcyjność składa się kilka elementów. Pierwsze to jest oczywiście taka rzecz fizyczna, czyli to, jak osoba po prostu wygląda. Druga to jest ta część chemiczna, czyli te wszystkie hormony, feromony, szmery, bajery, dzikie węże. No i trzecia to jest charakter, w sensie przynajmniej ja tak rozróżniam atrakcyjność. No i ona w połączeniu z tymi tam trzema podgrupami kreuje się razem, złącza się razem i tak powstaje nasze zdanie, czy dana osoba jest atrakcyjna, czy nie. Pod względem oczywiście relacji, no bo jak kogoś popatrzymy na ulicy, no to patrzymy tylko po prostu powierzchownie, czyli patrzymy w sumie tylko na tak pociąganie fizyczne, jak to dana po prostu osoba wygląda. Ale jeśli chodzi o relacje, no to patrzymy już głębiej i bardziej się w to zagłębiamy. Często osoby, które są najbardziej atrakcyjne, myślą, że nie są w ogóle atrakcyjne. I powiem teraz wszystkim tak. Wy wszyscy jesteście atrakcyjni. I taka jest prawda. I ja w tym momencie nie żartuję i nie kłamię. Bo być może nie jesteście w typie jakiejś konkretnej osoby, ale nie znaczy to, że nie jesteście atrakcyjni. No, szanujmy się. I często spotykam się z takimi sytuacjami, że jest na przykład, są w ogóle takie związki publiczne nawet wśród gwiazd, że na przykład, nie wiem, dajmy sobie stricte po prostu, że Leonardo DiCaprio chodzi, jest w związku małżeńskim z jakąś laską pierwszą lepszą. I są takie związki publiczne i zwykłe związki. No i wszyscy wtedy się oburzają. Ale ona to w porównaniu do niego, To nie wygląda ładnie. Przecież ona w ogóle nie jest ładna. No i na przykład są takie głosy. No dobrze, no ale tak jak mówiliśmy, atrakcyjność nie składa się tylko jakby z fizycznego. A poza tym każdy ma swój typ osoby. I to nie znaczy, że to, że jak dana nam się osoba nie podoba, to nie znaczy, że ta osoba nie będzie z tą daną osobą. Na przykład z Leonardo DiCaprio. Osobiście mam strasznie głębokie rozważania na ten temat. Bo tak jak mówię, większość osób ma samoocenę zaniżoną w dół. Czemu? No bo wchodzę na Instagram, patrzę, zajebiście. Jeden chłopak z sześciopakiem i piękną twarzą, scrolluję na dół, ta sama sytuacja. Na dół, ta sama sytuacja. Wchodzę na TikToka, znowu przystojny gościu. Znowu scrolluję na dół na TikToku, widzę zajebiście szczęśliwą parę, a ja jebany singiel i po prostu ryczę do Olivii Rodrigo sam w pokoju. No i po prostu wszędzie patrzymy, nie wiem, Instastory, Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok i jak zaczynamy w ogóle porównywać siebie do innych, to wtedy często pojawiają się u nas takie myśli: ja pierdolę, ja się nie dziwię, że nie mam partnera, partnerki, skoro tak wyglądam. Ale słuchajcie, ja nie wiem, czy wy wiecie, ale po pierwsze, to co w internecie jest pokazywane, to w ogóle mija się z prawdą. I sam retuszuję swoje zdjęcia, zacznijmy od tego. A po drugie, słuchajcie, atrakcyjność to jest rzecz personalna danej osoby. I ja sam jestem w szoku, że ja potrafię być dla kogoś atrakcyjny. I to mi przychodzi ogółem z trudem do przyznania się do tego. No bo kiedyś pisałem z takim przystojnym chłopakiem, wiecie, 10 na 10. No i ja mówię, Jezus Chryste, ja się dziwię w ogóle, że ty chcesz ze mną rozmawiać, bo no jednak ja i ty, no to chyba to są totalnie dwa odrębne światy. A on mi powiedział, że ja naprawdę jestem atrakcyjny. I ja byłem w szoku i jeszcze nie chciałem uwierzyć. Mówię, na pewno, kurde, kolejny kokieciarz, Kasanowa i znając życie po prostu robi kogoś innego na boku i po prostu flirtuje z każdym. No ale słuchajcie, nie no, byłem w jego typie. Do czego <laughs> zmierzam po prostu? Że po pierwsze, każdy jest atrakcyjny, każdy jest w chuj atrakcyjny, a to, że jakaś osoba cię nie odrzuci, to po pierwsze jest albo ta osoba jest zjebana, albo po drugie, widocznie jakby szuka kogoś innego. W sensie wiecie o co chodzi. No, nie każdemu będzie się podobał Leonardo DiCaprio na świecie. No, nie każdemu, no bo każdy ma swój inny jakby ideał.
I to jest normalne. I przestańmy być tacy samokrytyczni wobec siebie, bo to nie ludzie są naszymi wrogami tak naprawdę. Największymi wrogami jesteśmy my, bo my non-stop siebie linczujemy. Ja non-stop linczuję. Boże, Dorian, ale ty masz pryszcze. Jezus Maria, ale ci się przydyło. O Jezus Maria, masz tu rozstępy. Ale ty masz włosy, ale ty jesteś głupi, masz zoraną psychę. Co ty w ogóle z tym podcastem wyrabiasz? I non-stop linczuję siebie. Tak jak każdy z nas. Słuchajcie, musimy zacząć od dziś traktować siebie z miłością, tak jak chcielibyśmy, żeby dana osoba nas traktowała. Zacznijmy od siebie, naprawdę. Wyobraźmy sobie po prostu, opiekujemy się sobą i chcemy się zaopiekować jak najlepiej. Czyli rozmawiajmy ze sobą nie na temacie ja pierdolę, ale jesteś żałosny, tylko rozmawiajmy na przykład Dorian, nie udało ci się, ale to nic, przynajmniej próbowałeś i jestem z ciebie dumny i jestem z tego dumny, albo że Dorian, po tygodniu założyłeś dżinsy i wyglądasz w nim zajebiście. I no, nie bójmy się chwalić samego siebie, bo to nie jest nic egoistyczne. Wręcz przeciwnie, to jest forma odwagi, to jest forma samorozwoju i to jest coś zajebistego. I nie mówię, że macie teraz być, wiecie, sztucznie pozytywni albo sztucznie pewni siebie. Nie no, musicie żyć w zgodzie ze sobą, ale warto nad tym popracować, bo każdy z was, po pierwsze, jest przystojny, ładna, nie wiem, atrakcyjny. Każdy z was. Każdy. I to bez wyjątku. A to, że jakiś zjeb was albo zjebana laska was odrzuciła, no to jest ich problem, no bo stracili dobry materiał na partnera, partnerkę. No, co ja mam więcej owijać bawełnę. I też warto zaznaczyć, że my patrzymy w większości, tak jak mówiłem na samym początku, tylko na wygląd, ale co z tego na przykład, że jeśli, nie wiem, znajdziemy jakiegoś chłopaka, załóżmy, tak, który będzie wyglądał jak... Kto jest, kurde, przystojny? Z celebrytów. No, załóżmy Shawn Mendes, co nie? No. Że będzie wyglądał jak Shawn Mendes, no i co z tego, skoro jego charakter okaże się być, no, niżej po prostu się nie da. Skoro okaże się chujem, no i co z tego? Powiedzcie, co z tego? Ta osoba musi mieć poukładane w głowie i musi być przystojna. <laughs> A z tym to trudno. I gdybym miał wybierać, to wolałbym oceniać według charakteru. I to jest git. I dlatego mówię wam, że atrakcyjność to jest strasznie pojęcie względne. I z takim rozważaniem dzisiaj was zostawiam. I do zobaczenia w następnym odcinku.